Chciałbym Państwu tylko przedstawić projekt wystąpienia do prokuratury zespołu parlamentarnego w związku z działaniami prokuratury oraz Rady Ministrów rządu pana premiera Donalda Tuska. Jeżeli Państwo pozwolicie, przeczytam ten projekt stanowiska. W sprawie niedopuszczenia przez przedstawicieli rządu i innych organów władzy państwowej do uczestniczenia lub asystowania przy badaniu ofiar katastrofy smoleńskiej profesora Michaela Badena, zaproszonego przez rodziny ofiar sławnego amerykańskiego specjalisty w dziedzinie patologii. W drugiej połowie marca Wojskowa Prokuratura Okręgowa w Warszawie dwukrotnie odmówiła dopuszczenia do badań ofiar katastrofy smoleńskiej światowej sławy patologa profesora Michaela Badena, choć wnioski w tej sprawie składały wdowy po ekshumowanych ofiarach świętej pamięci Przemysławie Gosiewskim i świętej pamięci profesorze Januszu Kurtyce. W procesie podejmowania tych bezprecedensowych i skandalicznych decyzji mieli uczestniczyć nie tylko przedstawiciele Wojskowej Prokuratury Okręgowej, ale też Naczelnej Prokuratury Wojskowej, co potwierdził jej rzecznik pan pułkownik Zbigniew Rzepa. Decyzję w tej sprawie dyskutowała i akceptowała również Rada Ministrów, co ujawnił minister sprawiedliwości pan Jarosław Gowin. Udział ministrów i rządu w podejmowaniu będącej w gestii prokuratury decyzji o dopuszczeniu lub niedopuszczeniu wskazanego przez rodziny specjalisty do badań był sprzeczny z prawem. Nieuszanowanie woli rodzin zmarłych, a zwłaszcza zlekceważenie woli wdów po ofiarach katastrofy, trudno nazwać inaczej niż barbarzyństwem. Bezprecedensowe niedopuszczenie profesora Badena do uczestniczenia lub choćby asystowania przy badaniach podważa zaufanie do kompletności przeprowadzonych badań i rzetelności ich wyników. Zespół parlamentarny zwraca się do prezesa Rady Ministrów o niezwłoczne ujawnienie i ogłoszenie protokołów, stenogramów i nagrań z tych posiedzeń Rady Ministrów, w trakcie których minister zdrowia lub inne osoby wspominały o planowanych lub przeprowadzonych sekcjach lub innych badaniach ofiar katastrofy smoleńskiej, co jest niezbędne dla ustalenia, jaki jest faktyczny stan rzeczy i który z ministrów wprowadzał w błąd opinię publiczną, posłów i rodziny ofiar. Po drugie, złożenie do prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wniosku o odwołanie ministra zdrowia, pana ministra Arłukowicza. Zespół parlamentarny zwraca się także do prokuratora generalnego o niezwłoczne wszczęcie postępowania wyjaśniającego w sprawie bezprawnych działań Rady Ministrów i ministra zdrowia. Po drugie, zapewnienie, że w trakcie prowadzonych w przyszłości sekcji i innych badań ofiar katastrofy smoleńskiej eksperci zgłaszani przez członków rodzin ofiar będą mieli prawo uczestniczyć w tych czynnościach.